Polter T V, najlepsza telewizja fantastyczna w internecie.
Witajcie w kolejnej odsłonie programu RetroEye. Nie wniosłem nic nowego stwierdzeniem, że rynek pecetowy nie opływał w ogromną ilość bijatyk. Te najlepsze są portami starych dobrych marek, takich jak na przykład Street Fighter czy Sango Fighter. Niestety większość produkcji, które próbują udawać dobrą grę traktującą o walce, mogą spowodować u gracza ataki frustracji i przewlekłą nerwicę. Czy spod tej tony śmiecia uda się wyciągnąć coś wyjątkowego, nie będącego konwersją? Z dumą przedstawiam wam One Must Fall dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem, czyli moje pierwsze doświadczenie w kategorii bijatyk. Gra ta wydana została w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, za jej produkcję odpowiedzialne jest studio Epic Mega Games. W grze wcielamy się w pilota maszyn zwanych Human Assisted Robots, w skrócie H A R. Te ogromne roboty od razu przywodzą na myśli Ewangeliony, jak i anioły z anime Neon Genesis Evangelion. Nie są to chodzące betonowe kloce pokroju tych w Power Rangers, przede wszystkim są szybkie i zwinne. Dla pojedynczego gracza oddane zostały dwa główne tryby rozgrywki. Pierwszy to One Player Mode, w którym bierzemy udział w serii pojedynków między pracownikami firmy World Aeronautics and Robotics o panowanie nad ziemską kolonią na Jowiszu. Drugim jest zaś Tournament Mode, fabularnie osadzony cztery lata po poprzednim, gdzie tworzymy własnego pilota, wybieramy maszynę i pniemy się po szczeblach kariery, biorąc udział w turniejach, aby zarobione w trakcie nich pieniądze wydawać na części usprawniające naszego robota. Drugi tryb to nic innego jak popularne arcade. Wybieramy bohatera spośród dziesięciu dostępnych, różniących się od siebie statystykami siły, szybkości i wytrzymałości. Co ciekawe, każdy z nich ma swoją historię. Na przykład Crystal Devore, inżynier genetyczny, pragnie rozwikłać zagadkę tajemniczej śmierci swojego ojca, a sparaliżowany Cosette Akira chce wynaleźć technologię, która pozwoli mu znowu chodzić. Po wyborze bohatera, następnym naszym wyborem jest dobranie robota. Mamy ich również dziesięciu, w tym na przykład Kronosa manipulującego czasem, Pyrosa z miotaczem ognia zamontowanym na rękach, czy Shadowa potrafiącego się duplikować niczym ulubieniec młodzieży Naruto. Kombinacje pilot-maszyna mogą być dowolne. Pozwala nam to eksperymentować w celu utrzymania ulubionego połączenia.
Większość z pewnością przyzna mi rację, że klawiatura do bijatyk nadaje się mniej więcej tak samo jak młotek do obierania ziemniaków. Życzę powodzenia podczas wykręcania kombinacji wymagających pełnego trzystosześćdziesięciostopniowego obrotu przy pomocy czterech strzałek klawiatury. Na szczęście grając One Must Fall nie musicie lecieć do sklepu po pady czy arcade sticky. Uderzenia specjalne wykonuje się głównie poprzez tak zwane ćwiartki, czyli naciśnięcie przycisku kierunku plus dół. Bez tych bardziej skomplikowanych ciosów wygrać jest trudno. Walki na wyższych poziomach trudności są naprawdę wymagające i atakowanie wyłącznie podstawowymi atakami niestety nie zadziała. Smaczku dodają porozmieszczane na levelach przeszkadzajki, jak ściany pod wysokim napięciem, na które możemy wepchnąć przeciwników, wynurzające się ze ścian kolce, czy myśliwce ostrzeliwujące nas od czasu do czasu. Gdy mniej więcej opanujemy system walki i poruszania, każda sekunda spędzona przy tej grze będzie miłym doświadczeniem. Kombinacje wykonuje się dosyć łatwo i intuicyjnie, co być może nie zadowoli hardkorowych graczy mających odciski od gry w Mortal Kombat, jednak pozwoli bez problemu zagrać ze znajomym, który pierwszy raz zetknął się z tą pozycją. Oprawa prezentuje się bardzo dobrze. Naprawdę śmieszne jest ocenianie grafiki tak starej gry, więc lepiej zwrócić uwagę na towarzyszącą nam muzykę. Główny motyw tej gry jest bardzo rozpoznawalny, potwierdza to ogromna ilość coverów i remixów. Mimo że bliżej mi do Harrisa niż do Tiesto, to te elektroniczne kawałki naprawdę budują genialny, futurystyczny klimat. Grając w One Must Fall dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem należy pamiętać o jednej rzeczy. Ta gra wciągnie was na tyle, że obudzicie się z głową na klawiaturze i w przepoconym podkoszulku, a koło waszego komputera stać będą kubki z niedopitą kawą. Jeśli szukacie dobrego, oldschoolowego mordobicia, bez wahania sięgajcie po ten tytuł, a naprawdę nie pożałujecie.